Witajcie widzowie, dzisiaj mam do pokazania nowe pop-ity, Simple Dimple i fidgety. Zacznę od pierścionków namagnesowanych. Są takie namagnesowane, łączą się ze sobą i mogą się połączyć nawet z takim. To też jest nowa rzecz, to jest fasolka, fasola z groszkiem. Ciu, ciu. To jest groszek malutki. Tylko tutaj po środku jest groszek z buźką, a te dwa nie mają buźki. Z drugiej strony nie ma buźki, ale może się przyczepić g magnesu namagnesowanego. To są fajne bardzo zabawki, ale jeszcze mam do pokazania takiego gniotka misia, który świeci w ciemności. Jest fajny. Taki gniotek delfin. <laughs> Śmieszny jest. Naprawdę. <laughs> Zostawimy go w pokoju. Jeszcze mam do pokazania nowe pop-ity i Simple Dimple. Teraz pokażę dwa nowych Simple Dimple. To jest potrójny Simple Dimple. To jest tylko trzy takich. I można go przyczepić również do plecaka. To wygląda jak trójkąt. Ja myślę, że myślicie tak samo jak ja. Jeszcze mam takiego Simple Dimple jednorożec. Dokleiłem mu już nawet oczki. I tak on tu ma oczki. Ale chciałam trochę duże te oczki, oczki zrobić. Oczy. I może go również przyczepić do plecaka. Pletusia. Mam również do pokazania te pop-ity. Zacznę od tego pop-ita loda. I można nawet zrobić taki żart. Jem loda. Am, am, już zjadłem trochę. <laughs> To był po prostu żart. Wiem, że to jest pop-it, nie wolno go jeść. Nie róbcie tego. Fajny lodek. To... O, fajny. Niam, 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 niam. Zostawiłem już tego loda w spokoju. Lubię robić takie żarty. Mam jeszcze takiego pop-it dinozaura. Wygląda trochę przerażająco, ale bardzo fajnie i kolorowo, bo jest dla czegoś tęczowy. Du, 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 du.
No zrobię taki niezły żart. Śmieszny żart. Mam jeszcze takiego motyla, który świeci w ciemności. No, nie świeci w ciemności, po prostu zmienia kolor, jeśli poświecić go trochę. To naprawdę zmienia fioletowy kolor. I na koniec kosmiczny Pop It. Taki, bo tu jest rysunek kosmiczny, ale z drugiej strony jest jakoś dziwnie białe. Ten Pop It jest bardzo, bardzo fajny. Ja mogę wam pokazać, jeśli to jest szybka strona, mogę pokazać w bardzo szybki sposób. I z pomocą tego sposobu jednorożec wygrał tamten turniej. I mam bardzo dobrą wiadomość. Niedługo będzie siedem dni z fajną grą, Targetem. Będzie aż siedem odcinków. Z jednym dniem ja gram w tą grę Target. Tam będzie jedzenie, Super Zingsy, Moji Popsy. No oczywiście w każdym z tych siedem odcinków będą Pop It. Teraz pokażę swoją całą kolekcję. Tadam. Ja mu dokleję też te oczka. No i ten Pop It, który będzie do wygrania, też dokleiłem oczki. Oczy. Zwycięzca dostanie Pop It taki, już z oczami przyklejonymi. Naprawdę. Aj. Aj. Halo, dlaczego nie wylatuje? Coś tu nie gra. A masz. No tak, dokleimy te oczka do tyłu. O tutaj. Mam bardzo dużo tych pop-itów, fidgetów i Simple Dimple. Bardzo dużo. Mam już Simple Dimple. Popitów nie wiem ile, muszę policzyć. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Ile mam fidgetów? Ym, Mam cztery, ale pamiętacie jeszcze o tamtym wężu. I ja mam pięć tych fidgetów. Bo po prostu go tutaj nie ma. I to jest bardzo fajnie. Teraz pobawiłem się nimi wszystkimi. No i tak, pobawiłem się trochę później, a teraz muszę się z wami pożegnać. No jeśli spodobał się wam ten filmik, to klikajcie łapeczki w górę. I subskrybujcie mój kanał.